Partnerem kanału jest MotoZone w Sopocie, największy sklep motocyklowy w Trójmieście. Wszystko dla Ciebie i motocykla w jednym miejscu. No i stało się, z dniem 1 lipca 2024 roku oficjalnie ruszyła strefa czystego transportu w Warszawie. Jesteście ciekawi, kto będzie mógł do niej wjechać, jakie są kary za wjazd, jaki jest średni wiek auta w Polsce i jak dużo osób może czuć się dotkniętych strefą czystego transportu? Jeżeli tak, to zapraszam Was do oglądania tego filmu. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Słuchajcie, to będzie krótki film na temat newsa, jaki jest. No, ten news troszkę może spóźniony, jak zwykle u mnie, ale myślę, że część z Was mogła jeszcze o nim nie słyszeć. 1 lipca 2024 roku ruszyła strefa czystego transportu w Warszawie. Obejmie ona około 37 km² śródmieścia i drobnych okolic. I co będzie oznaczała ta strefa czystego transportu? A będzie oznaczała nie mniej niż więcej, że jeżeli będziecie mieli za stare auto, to niestety, ale nie będziecie mogli legalnie wjechać do tych dzielnic. I tak na przykład auta benzynowe będą mogły wjechać tylko te, które zostały wyprodukowane po 1997 roku lub spełniają normę Euro 2. Jeżeli chodzi o silniki diesla, ta norma jest bardziej restrykcyjna i samochody, które zostały zarejestrowane przed 2005 rokiem, niestety nie wjadą do strefy czystego transportu, a przynajmniej nie od razu. No chyba że spełniają normę Euro 4. Jeżeli chcielibyście poznać więcej szczegółów na temat tego, czy możecie wjechać do strefy czystego transportu w Warszawie, to Zarząd Miejskich Dróg w Warszawie przygotował taki poradnik, w którym w 4 krokach możecie podać swoje dane i oni powiedzą, czy możecie tam wjechać. Dodatkowo mieszkańcy Warszawy i osoby, które płacą podatki w Warszawie przez 3,5 roku będą zwolnieni z tego zakazu i będą mogli się tam poruszać normalnie. Plus, jeżeli uważamy, że z jakiegoś powodu nasze auto powinno móc wjechać do strefy czystego transportu, to możemy na tej stronie złożyć wniosek, w którym podamy dane naszego auta i zawnioskujemy o taką zieloną nalepkę, że my możemy wjeżdżać. Co więcej, jeżeli będzie jakaś kontrola naszego samochodu, to czy będziemy mieli tą nalepkę, czy nie, to jest mało ważne, ponieważ organy kontrolujące, które nakładają mandaty, będą sprawdzały rejestrację aut, więc nawet jeżeli ta nalepka gdzieś nam się zapodzieje, to i tak będą sprawdzali, czy nasza rejestracja się zgadza. I teraz, jeżeli już mowa o mandatach. Za wjazd do strefy czystego transportu mandat wyniesie 500 zł. A więc nie jest to mało, biorąc pod uwagę, że strefa czystego transportu tak naprawdę obejmie tych najbiedniejszych, no bo nie ukrywajmy, kto będzie miał auta przed 97 rokiem benzynowe i przed 2005 auta z silnikiem diesla. Osoby, których nie stać na kupno nowszych aut, prawda? Swoją drogą to jest trochę dziwne, że nie będzie można wjechać na przykład taką Skodą Fabią z silnikiem 1.9 SDI, jak dobrze pamiętam. To jest silnik, który spala chyba 3,5 litra diesla na setkę, ale będzie można wjechać jakąś G-klasą, jakimś nowym Mercedesem, który będzie miał 600 koni mechanicznych, palił 20 litrów, ale spełnia normę emisji spalin i on może wjechać, ale już Fabia paląca 3,5 dieselka niestety nie. Zarząd Dróg Miejskich w Warszawie wylicza, że około 97% kierowców nie musi się tym w ogóle przejmować, że ich ten problem nie dotknie. Ale zastanawiam się, co z osobami przyjezdnymi, osobami, które chcą odwiedzić Warszawę, pierwszy raz ją zobaczyć. I to są osoby, tak jak mówię, niezamożne, które przyjadą starszym samochodem, wynajmą sobie mieszkanie gdzieś w centrum i co, nie będą mogły tam wjechać, będą musiały wnioskować o zgodę i może zostać ona odrzucona. No to czy to nie podpada trochę pod takie ograniczenie naszych swobód, że nie możemy się wszędzie poruszać? Inaczej. Jedni mogą się poruszać, inni nie. Jak masz gorszy samochód, to już nie możesz wjechać do centrum Warszawy. No powiem wam, że dla mnie to jest takie troszkę dziwne. Swoją drogą zastanawiam się, co wy na ten temat myślicie, bo ten temat jest dla mnie lekko kontrowersyjny. Ja rozumiem, że dbamy o środowisko i ja też jestem za tym, żebyśmy dbali o to środowisko. Tylko dlaczego część osób będzie pokrzywdzona w tym wypadku, a część nie? Zwłaszcza, że mieszkamy w kraju, w którym już jest ponad 27 milionów aut i nie ukrywajmy, to nie jest tak jak w Niemczech, że większość aut, czy tam duża część tych aut, która się sprzedaje, są to auta nowe. U nas bardzo dużo jest aut używanych, sprowadzonych i jak można przeczytać sobie na Monej, teraz Wam zacytuję, Instytut Badania Rynku Motoryzacyjnego Samar opublikował najnowsze dane, z których wynika, że na koniec grudnia 2023 roku zarejestrowanych w Polsce było blisko 27,4 miliona aut osobowych. To o 672 tysiące, 2,2% więcej niż rok wcześniej. Średni wiek zarejestrowanego w Polsce auta osobowego to ponad 21,5 roku. I teraz, żeby zrobić małe takie sprostowanie, ten instytut bierze dane swoje z Cepiku zapewne, w którym to też są auta, które nie miały rejestracji od bardzo długiego czasu, więc jak oni wyłączyli te auta, to wyszło, że średni wiek aut w Polsce to jest 16,1 roku. Więc już jest dużo lepiej, ale nie zmienia to faktu, że jeździmy naprawdę starymi samochodami. A jak dołożymy do tego jeszcze rosnące ceny nowych aut, rosnące ceny aut używanych, bo ceny aut używanych po 2020 roku również znacząco wzrosły, to możemy się spodziewać, że nie będzie nam aż tak bardzo przybywało nowszych aut i wciąż będziemy jeździli tymi starszymi. Swoją drogą, niedługo chyba podobny los czeka Kraków i Wrocław, jeżeli dobrze pamiętam, więc w niedługim czasie możemy spodziewać się tego, że w wielu miastach w Polsce powstaną takie strefy czystego transportu. I jeżeli jesteście posiadaczami starszego samochodu, takiego diesla sprzed 2005 roku albo benzynówki sprzed 97, to niestety nie będziecie mogli do takiego miasta wjechać. Tak więc, tak jak zapytałem się wcześniej, jakie jest wasze zdanie na ten temat? Ja tylko chciałem podzielić się moją opinią i tą informacją, która jest dla mnie trochę szokująca, bo jakby nie patrzeć, wyłącza pewną grupę kierowców z możliwości swobodnego poruszania się po mieście. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie, dajcie łapkę w górę pod filmem, subskrybujcie kanał, a jeżeli moja praca Wam się podoba, zawsze możecie zostać moim patronem na Patronite. Tymczasem trzymajcie się ciepło, szerokości na drodze. Na razie, cześć!